Nie widziałem tego pieprzonego gówna! Witam was wszystkich w ogromnym barze McDonald's, żałośni ludzie! I chciałbym wam pokazać nasze dzisiejsze zestawy.
Co?
O, chwileczkę. Co? Czego chcesz?
Wkładałeś coś do mikrofalówki?
Tato defolium nie wie, dlaczego pytam? Ashley! Jak my skończyliśmy w tym cholernym świecie?
Dobrze, najpierw to było niesamowite, mój lordzie, jak było...
Nie, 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 zrób tym głosem!
Dlaczego, mój lordzie? Naprawdę, naprawdę muszę...
Zrób to!
Mój lordzie, byłeś wielkim władcą, przejmowałeś ziemię, mieliśmy wiele walk z ludźmi, aniołami, wręcz świat był ku naszych stóp. Naprawdę mieliśmy coraz więcej ziem, również walczyliśmy w bitwie o zamek.
Myślicie, że wygraliście wojnę? Sunie! Powiem wam, że to nie koniec. Ja, Lord Mroku, który bólem wiele zdziałam i zniszczę wszelkie dowody waszego istnienia. Więc niedługo to wrócę! Fujary!
Właśnie tak trafiliśmy na ten świat i spotkaliśmy jakichś obdzieżonych tubylców.
Gdzie jest Ryszo i Ciacho?
Wiesz, co dokładnie powiedział? Nie mam kurwa żadnego pojęcia.
Nigdy nawet nie otrzymaliśmy tutaj uczciwej pracy.
Wow, oczywiście sexy chłopcy, możecie tu zamieszkać, tylko musicie począsać tyłeczkami dla mnie.
Gdy to zrobiliśmy, gej chłop zgodził się nas zameldować, wtedy my zaczęliśmy przezywać go.
Suką!
To była cała historia, mój lordzie.
Chrzanić te życie.
Mao, jesteś taki dokładny z przepisami i klientami. Tak sobie poradzisz z tą jedną panią z dzieckiem.
Hej, ile jest to dziecko?
Że co?
5 złotych. Tu. I teraz. Ta, musisz dać siebie wszystko. Ale teraz cycki w górę!
Będę bronił mojego lorda. Muszę tylko znaleźć dobre informacje, byśmy mogli wrócić.
Może niedługo zasubskrybujesz?
Pieprzyć to wszystko.
Mój lordzie, zostaliśmy tu więzieni na zawsze.
Hej, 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 nie mów tak! Nie chcę mówić o tej pierdolonej planecie i pieprzonym ciele. W ogóle słyszałeś mój głos? To tak, jakby moje jaja powróciły do mojego ciała przez moje gardło!
O, gorąco to brzmi.
Ale wreszcie, Ashley!
Ja pierdolę!
Mam plan, który na pewno wszystko odkręci.
Mój lordzie, będę ci służył jako asystent, gdziekolwiek będziesz, przyrzekam!
Co ty kurwa robisz? Wstawaj, idziemy stąd!
Ta książka nie ma obrazków.
To nie może być!
Hej, cycata dzidzio, przestań się ci podskać na tym stole!
Wybacz!
Naprawdę płacz nie pomoże ci zaakceptować błędu.
Myślisz, że specjalnie dam ucięty palec frytkownicy, by dotarł do klienta? Jesteś w wielkim błędzie, wiesz?
O nie, wcale! Ale mogę ci zagwarantować przepis na mój specjalny sos. Dam ci go tylko, że potrzebny będzie mój fiut. <laughs>
Ej ludzie, wasza przerwa niedługo się kończy, więc pamiętajcie, by zabrać stąd swoje tyłki za 2 minuty! O ta, Chichan! Pamiętaj, by niechciane palce zachować podczas używania frytkownicy.
Do diabła!
<laughs>
Witam, na co dziś pan ma ochotę?
O, chciałbym dostać podwójne opakowanie MMS-ów pod twoją koszulą. O!
Aha, dobrze, proszę pana. Czy spodoba się panu średniej wielkości stopa na swoich ustach?
O tak, kręci się na zabój, bo dziś zdobędę was z tym ciałkiem. <laughs> Chwila, co się ze mną dzieje? Czemu zależy mi na awansie w takim zatopiałym miejscu? Czemu nie mogę tego wyrzucić ze swoich myśli? O Boże! Mógłbym zniszczyć to miejsce już teraz. Czekaj, czekaj, uspokój się. To prawda. Co mógłbym zrobić w takiej sytuacji? Spalić, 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 spal, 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 spal.
Więc tak, próbowałeś rozpalić ogień, zbierając cały tłuszcz i rzucając nim wszystkich klientów. A następnie zamknąć wszystkie drzwi, zabierając sobie drogę ucieczki i zapalając zapałką, spaliłeś połowę naszych klientów. Wiesz, że mogłem cię za to zwolnić na miejscu lub uderzyła cię w twarz, po czym wezwałabym policję, co nie?
Tak, zwolnij mnie! Chcę być z dala od tego okropnego miejsca!
Chcę ci powiedzieć...
Zwolnij mnie, zwolnij mnie, zwolnij mnie, zwolnij mnie, zwolnij mnie!
Zamierzam ci dać awans! Gratulacje, pizdo!
O Boże, cholera z nią! Naprawdę nienawidzę tej wrednej suki.
Hej!
Hmm? O, hej! Musisz być jedną z tych prostytutek, o których tyle słyszałem!
Chciałbyś! Jestem liderką Świętej Armii Emilia. Jestem bohaterką!
O, właśnie mówiłeś coś o mojej mrocznej duszy, prawda?
O, koniec tego pierdolenia!
<laughs>
W końcu cię wykończę, lordzie demonów!
Gospodarka cię zmusiła, tak?
Nic z tych rzeczy, mam na to prawo!
Nago, tak? Używam tych samych par jeansów 6 dni w tygodniu. Zapach jest podobny do bezdomnego, który jest w tyłach McDonalda. <laughs>
Rusz się! Pora wyrżnąć twój zbereśny tyłek!
Dobrze, dobrze, dobrze. Zanim zaczniemy, mogę się o coś zapytać?
O co?
Mogę pożyczyć 5 dych?
Na co?
Przekażę na darowiznę charytatywną. BUM! Pizdo, potrzebuję na swoją zbroję!
Giń!
Mój zmysł gospodyni coś wyczuł! Mój lord jest w niebezpieczeństwie! Nie, to mój fiut.
Now this is story all about how my life got flipped, turned upside down, and I'd like to take a minute, just sit right there. I'll tell you how I became the prince of a town called Bel Air.
Spalić, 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 spalić!